Młoda kobieta była zestresowana i wyczerpana projektem, z którym zmagała się od kilku godzin, gdy do drzwi zapukał kurier. Odebrała paczkę i roztargniona włożyła mu do rąk swój pamiętnik, zaczynając sprawdzać przesyłkę. Kurier, trzymając go niedbale, rzucił okiem na stronę i uprzejmie zauważył, że wpisała 90 tysięcy w złym miejscu, tłumacząc, że wpis w sekcji kont zdezaktywowanych trafia do aktywów, a nie do zobowiązań. Kobieta warknęła na niego, wyrwała mu pamiętnik i kazała zająć się własną pracą, po czym wyrzuciła go za drzwi. Gdy wróciła do paczki i spojrzała na pamiętnik, zamarła, bo zrozumiała, że miał rację. Zawstydzona natychmiast zadzwoniła do kuriera, który właśnie schodził po schodach, i poprosiła go, by wrócił. Tym razem mówiła z szacunkiem i zaprosiła go na sofę, pytając, skąd zna się na księgowości, skoro pracuje jako kurier. Chłopak wyjaśnił, że kilka lat temu był nauczycielem w państwowej uczelni, wierzył w dyscyplinę i ciężką pracę, ale po złapaniu jednego z uczniów na ściąganiu został fałszywie oskarżony o branie łapówek. Zemsta chłopaka, którego ojciec był wpływowym politykiem. Przez to został zablokowany przez uczelnię i stracił reputację. Nikt nie chciał słuchać jego wersji, więc wyjechał do innego miasta, gdzie jednak nikt nie zatrudnił go z powodu etykiety nauczyciela z czarnej listy. Dlatego teraz pracuje jako kurier, by móc przeżyć. Dziewczyna, poruszona jego historią, stwierdziła, że to smutne, iż nauczyciel niosący światło uczniom został wepchnięty w ciemność przez jednego z nich, po czym zapewniła go, że nie musi już cierpieć, ponieważ jej ojciec jest dyrektorem MNC College i porozmawia z nim o jego sytuacji. Dała mu adres oraz numer kontaktowy, zachęcając do udziału w rozmowie kwalifikacyjnej, a kurier ze łzami wdzięczności w oczach podziękował drżącym głosem. Dziękuję, naprawdę dziękuję, proszę pani.